Czy bycie Superbrands oznacza, że będzie pan szybciej biegał na boisku w tej chwili?
<laughs> Czy szybciej? Chciałbym, żeby tak było, bo na pewno fajnie, fajnie jest odbierać takie nagrody, no jest to prestiżowa nagroda, tym bardziej że cieszę się, że sport został też doceniony w taki sposób, bo wiemy, że mamy wiele wyrzeczeń, ciężka praca, ale z drugiej strony mm, chcemy pokazywać to, co mamy najlepsze, nie tylko właśnie będąc w kraju, ale też za granicą.
Piłka nożna górą, czy ma pan w tej chwili kogoś, kto mógłby być Superbrands również w sporcie?
O, myślę, że wiele, wiele, wiele sportowców i ja mówię o polskich oczywiście, mówię o polskich sportowcach, więc wiadomo, że każda dyscyplina też inna i w niektórych krajach niektóre dyscypliny są mniej popularne.
A z polskich sportowców?
No akurat mówimy o piłce nożnej, która jest na całym świecie popularna i to też czasami robi różnicę, ale z drugiej strony każdy sportowiec, niezależnie od tego, jaką uprawia dyscyplinę, należy mu się szacunek, bo no, robi, robi to nie tylko dla siebie, ale też dla, dla fanów sportu przede wszystkim.
Dzisiaj, słuchając przed wejściem Roberta na scenę tych wszystkich, te, takiej krótkiej historii, miałam łzy w oczach, bo jest to piękna historia, e, tak naprawdę pokazująca, że każde dziecko takie spod Warszawy czy z innego małego miasta może być takim Robertem Lewandowskim. I myślę, że to będzie taka e, osoba, która już tak naprawdę jest, jest mój mąż, wiem, osobą, e, takim motywatorem i takim wzorem do naśladowania dla najmłodszych i to jest fajne i z tego jestem bardzo dumna.
To takie pytanie jeszcze na boku. Czy to nakłada na żonę jakieś konkretne obowiązki w związku z tym?
No na pewno to, że dbam o kuchnię, o zdrowe żywienie, o suplementację, o regenerację Roberta, to tak, no ale to jest też mój zawód, więc czysta przyjemność.